Natomiast Słońce jest przede wszystkim w Graha Judze, czyli wojnie planetarnej, no i na dodatek przegrywa tą wojnę z Saturnem. Także to nie jest nic dobrego, jeśli widzimy taką Graha Judę, to ta planeta, która przegrywa, będzie w ogóle wszystkie czynniki będą osłabione w horoskopie już na dzień dobry, więc Słońce przegrywa wojnę planetarną. I też Wam powiem, że na ten rodzaj karmicznej dolegliwości też jest określone remedium. Tutaj mantry do Rishi, specjalne mantry do Rishi załatwiają kwestię związaną, znaczy mogą załatwić, tak, bo też myślę, że nigdy nie ma jakiejś tam stuprocentowej gwarancji, że to się wydarzy, ale jest to wypraktykowane i jeśli mamy jakieś wojny planetarne, to specjalistyczne mantry do Rishi mogą załatwić ten karmiczny problem.